Zapytam się, czy jest coś, co pan uznaje za jakąś porażkę tych 100 dni.
Jeśli chodzi o te dwie dziedziny, o których mówimy, czy...
100 dni gabinetu.
Umówmy się tak, że ponieważ 100 dni mija dokładnie w sobotę i w sobotę będziemy dawno po półmetku, jeśli chodzi o spotkanie. Nie ze wszystkimi resortami zdążę się spotkać jeszcze w tym tygodniu. To potrwa do końca przyszłego tygodnia, ale w sobotę będę miał spotkanie z 4 resortami i w sobotę zrobilibyśmy taką podsumowującą także moją jakby autorską ocenę tych 100 dni i odniosę się także do tego, co ja uważam za porażki czy niepowodzenia tych 100 dni. Jedno mogę powiedzieć i o to będę prosił także w ciągu tych 10 dni, kiedy będziemy wspólnie zastanawiali się, w jakim punkcie jest dzisiaj Polska i nasze interesy. Żebyśmy nie dali sobie wmówić, bo czasami mamy taką, i jest to trochę nasza natura, żebyśmy nie dali sobie wmówić, że mieliśmy do czynienia z ciągiem katastrof. Nikt nie kwestionuje, że te 100 dni to były także wpadki i niezręczności, ale ja uważam, że w sprawach w sumie drugorzędnych. Nic nie usprawiedliwia urzędnika państwowego, kiedy popełnia błąd, sam musi znaleźć sposób na wytłumaczenie i naprawienie błędu, ale tonacja niektórych opinii, że te 100 dni to jest katastrofa dla Polski, uważam ją za absurdalną. Znaczy, saldo w sprawach naprawdę ważnych dla Polski jest zdecydowanie pozytywne. Natomiast zachowania poszczególnych polityków, błędy, niekonsekwencje, to się zdarza każdemu rządowi. Ja nie oceniam tych 100 dni jako radykalnie gorszych od innych czasów. Natomiast pewnie jest inna atmosfera wokół rządu i to akurat jestem w stanie dość łatwo stwierdzić na własnej skórze. Oczywiście problemem i dotyczy to także tu siedzących, ale mnie w pierwszej kolejności była sprawa ACTA i jak sądzę, staramy się tę kwestię, ale także również inne inicjatywy międzynarodowe, które mogą w skutkach ograniczać wolność czy inne uprawnienia obywateli, staramy się teraz bardzo czujnie to monitorować. Ja chociaż wiem, ile na tym straciłem, uważam, że dobrze się stało, ponieważ nie ma żadnych realnych strat dla Polski, że to zamieszanie wokół ACTA przyspieszyło też jakby pracę i wyostrzyło jakby refleksję wszystkich bez wyjątku, nie tylko w Polsce, nad innego typu propozycjami, które są podobne, czy mogą być podobne w skutkach do tego, jakie mogły przynieść ACTA. I to, że Umieliśmy jakby przeprofilować swój punkt widzenia, to znaczy zrozumieć, jakiego typu zagrożenia są. To może nie najlepiej świadczy o naszym przygotowaniu do samych akta i o naszym refleksie, ale zdążyliśmy w sam czas. Znaczy, czyli szkód i strat nie będzie. Znaczy, na dobrą sprawę to na razie i Bogu dzięki straty poniósł rząd. Natomiast obywatele nie.
Pani redaktor, bardzo proszę.
Dlaczego pani patrzy tak sceptycznie?
4.
Nie, myślałem, że nie wierzy pani w to, że straty poniósł rząd. Poniósł, poniósł.
Można?
Bardzo.